Eluwina, co tam u was? Dostałem karę na kompa, ale ja płynę niczym łajba Kolumba, rymy z Ameryki, tutaj sobo ja robi w necie sos epicki rap zacząłem robić, kiedy miałem pięć lat, wait, mam teraz cztery lata, lubię kupę ptaka, bo mam mordę nosa, kocham S gwiazdka X i to jest S Kalix to gej i to jest hej kocham rymy Marcel to nap S czy to jest majonez wsem num albać good epicko jest i S druga zwrotka wchodzi i jest S. Kocham pies lol i S układam Lego mój kolego mega jest i S rymy S są S lubię S nie piszę S bo wtedy robi ze mnie pies X D i teraz wszyscy razem Kalix to gej i to jest hej kocham rymy Marcel. To nap S czy to jest majonez wsem num albać good epicko jest i S.